Pałac Kultury i Nauki, moi drodzy, witam Was serdecznie. Kolejny Futbol Trip z LV Betem przed nami. Ta miejscówka oznacza jedno. Jesteśmy w samym centrum i w samym sercu Warszawy. Będziemy na meczu Polonii Warszawa z Motorem Lublin. Ostatnia kolejka drugiej ligi. No i mecz, na którym będzie ukoronowanie całego tego znakomitego sezonu w wykonaniu czarnych koszul. Awans po wielu, wielu latach na zaplecze Ekstraklasy. Polonia wraca do gry. W planie Wilanów, Łazienki, taras widokowy na samej górze, gdzie będziemy już za kilka chwil. Coś dla fanów i dla wielbicieli lęku wysokości. Fajnie, milusio, wysoko. Bardzo wysoko jesteśmy, moi drodzy, na 30. piętrze Pałacu Kultury i Nauki, gdzie mieści się taras widokowy. Przepiękna panorama na wszystkie strony świata. Widać przede wszystkim, że Warszawa jest mega zatłoczonym miastem. Fajne miejsce, 25 zł kosztuje bilet i co ciekawe, żeby wjechać tutaj na te 30. piętro, zaledwie 17-18 sekund. Trwa to nie tak dawno, bo w grudniu zostały wymienione windy i jeżdżą zdecydowanie szybciej. Ciekawe, czy w 55 roku, jak tutaj wszystko wystartowało, to te windy chodziły w podobnym czasie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że były wtedy one produkcji radzieckiej i na pewno dużo dłużej wjeżdżały na sam szczyt. Jeśli chodzi o popularność tego miejsca, cała masa ludzi, wycieczki szkolne. Staliśmy też chwilę w kolejce, więc jeżeli tutaj przyjdziecie, tak jak my w piątek, dzień powszedni, to nastawcie się na to, że chwilę jednak trzeba poczekać w kolejce. Ten budynek znamy doskonale. To Złota 44, apartament LV Betu. Byliśmy tam wielokrotnie. Wszyscy trąbią, wszyscy się denerwują. Nie brakuje mi tego. W czasach, kiedy jeździłem taksówką, odkrywałem, że miasto, oprócz tego, że jest zatłoczone i nie ma miejsc parkingowych, to wielu ludzi jest strasznie zestresowanych, napompowanych i ratują się wtedy właśnie klaksonami. Pałac w Wilanowie, letnia rezydencja króla Jana III Sobieskiego. Zaledwie pół godzinki komunikacją miejską z centrum Warszawy. A gdybyście zamówili przez aplikację prawilnego taksówkarza, takiego jak ja, to myślę, że pomiędzy godzinami szczytu jakieś 12-15 minut i jesteście tutaj. Z jednej strony piękność ogrodów królewskich i łono natury, a z drugiej strony cała masa ciekawych ekspozycji i wystaw wewnątrz tego pałacu. Przypomnę, Jan III Sobieski, jakże ważny bohater w naszej historii. Król, który pod Wiedniem zatrzymał Turków. Potem był wybijany na monetach, na banknotach. No i dodam, że Bruce Willis swego czasu nawet reklamował pewien trunek wysokoprocentowy, który również nosił jego imię. Nie tak daleko jest stąd również do Świątyni Opatrzności Bożej, no ale tak jak mówiłem, też jest niedaleko do samego centrum Warszawy. Idealnie jest przyjechać tutaj tak jak my, teraz w okresie wiosenno-letnim.
Zieloność tego ogrodu, ogrody królewskie, fontanna, można tutaj wypić kawkę, są kawiarnie. I powiem Wam jedno, widać, że jest to cały czas odrestaurowywane. Widać, że tutaj część tej ekspozycji jest świeża. Freski, cała masa zastawy, sypialnia króla, pokój średni, wszędzie tam, gdzie siadały wytworne panie w niesamowitych sukniach. Bardzo fajne miejsce, pałac w Wilanowie. Jeżeli ktoś nie był, a aż wstyd powiedzieć, ja mieszkam tyle lat w Warszawie i wewnątrz, w środku nie byłem. Byłem tutaj na zewnątrz kilkukrotnie. Będziemy teraz w miejscu wyjątkowym, gdzie kultura, natura i muzyka łączy się w jedno. Jedziemy do warszawskich Łazienek. Łazienki Królewskie, Biały Dom, chwilę temu amfiteatr, gdzie Stanisław August Poniatowski nakazał wybudować go, żeby imitować bitwy wodne. Specjalny kanał został ku temu zbudowany. Łodzie romantyczne, jak w Wenecji, panowie wiosłują, można zabrać ukochaną. Że jesteśmy niemalże w centrum miasta, a przez chwilę czujemy się, jakbyśmy byli w środku lasu. Woda, zieleń, korony drzew. Gdyby nie ten deszcz i to dziecko, które płakało, można byłoby usłyszeć, jak ta wiewiórka zajada orzeszka. Widzieliśmy pawia. Zawsze jak jestem w Łazienkach Królewskich, uspokajam się. Czuję taką wewnętrzną harmonię. Idziemy teraz w kierunku pomnika Chopina. Jakże wiele osób na świecie nie wie, że Chopin był Polakiem. I położymy się i usiądziemy na tej samej ławce, na której jeszcze niedawno siedział premier Mateusz Morawiecki. Wykonany z brązu. Moi drodzy, jak tak spojrzymy całościowo, ma przypominać nam nieco harfę. Tutaj widzimy Chopina, który jest natchniony, który czerpie z tej natury. Punkt spotkań, punkt charakterystyczny dla całej stolicy. I tutaj jeszcze na jedną rzecz warto zwrócić uwagę, na prawą dłoń Fryderyka Chopina, który tak jak gdyby przygotowuje tą dłoń do tego, żeby zagrać na takim niewidzialnym fortepianie. Wybitna postać, wybitny muzyk, kompozytor, ikona polskiej kultury i sztuki. Drugi dzień naszej wycieczki po atrakcjach turystycznych Warszawy zaczynamy od miejsca wyjątkowego. Od miejsca, które jest absolutnie, myślę, w top 3 miejsc, które warto odwiedzić w stolicy i widać to po tłumach, jakie spotkaliśmy. Muzeum Powstania Warszawskiego. Niezapomniane wrażenia. Myślę, że 2, nawet 3 godziny, jeżeli ktoś wnikliwie będzie chodził, czytał, sprawdzał całą ekspozycję. Jesteśmy teraz w XXI wieku, tak? Mamy 2023 rok. Jesteśmy w stolicy prawie 40-milionowego kraju w środku Europy. Ale kiedyś, w czasach II wojny światowej, Bardzo wiele osób, szczególnie w młodym wieku, poświęciło najwięcej, poświęciło swoje życie, żebyśmy teraz mogli żyć w wolnym kraju. Oczywiście moglibyśmy dyskutować, czy to było potrzebne, czy nie, ale to jest dyskusja dla historyków, dla specjalistów od tematu. Ale fakty historyczne są takie, że powstanie wybuchło, powstanie miało miejsce, upadło, a tutaj w tym miejscu dowiecie się absolutnie wszystkiego na temat, jak wyglądało życie w czasach wojennych, jak wyglądała konspiracja, bardzo dużo na temat Armii Krajowej, sporo na temat kościuszkowców. Można sobie przywdziać takie słuchawki, gdzie lektor w danym języku opowiada wszystko to, co po kolei spotykamy. Cała masa informacji. Pokój małego powstańca, jak wyglądały drukarnie w czasach konspiracji, różnego typu amunicja, broń, którymi zarówno powstańcy, jak i okupanci, jak Niemcy posługiwali się w czasie II wojny światowej. Miejsce ładne z zewnątrz, ale jeszcze ciekawsze wewnątrz. Jak będziecie w Warszawie, przyjedźcie do Muzeum Powstania Warszawskiego. Warto. Zobaczcie, moi drodzy, gdzie jesteśmy. Bulwary nad Wisłą, za moimi plecami Stadion Narodowy, siłownie plenerowe, ludzie jeżdżą na deskorolkach, na rowerach, aktywna sobota i przez to, że jest tak piękna pogoda i tak aktywna sobota, nie udało nam się niestety <laughs> wejść do środka, do Centrum Nauki Kopernik. Ani jednego. Okrągłe zero biletów na wszystkie możliwe dostępne godziny dzisiaj. Syrenkę jeszcze wypada pokazać, symbol Warszawy na schodkach, bo można, niektórzy sobie siedzą, delikatnie się chilloutują, a ci, którzy chcą się oddać tej sobocie, mogą wypić sobie mrożoną kawę albo lemoniadę, złapać się za dłonie i na tle Wisły popatrzeć sobie głęboko w oczy. Moglibyśmy tutaj zostać 2 dni, ale chcemy coś zjeść, bo troszkę już zgłodnieliśmy. Nie mogło nas oczywiście zabraknąć na Placu Zamkowym. Dzisiaj przy okazji soboty są tutaj występy, jest koncert, cała masa atrakcji, cała masa ludzi i prawdziwe żniwo dla wszystkich strażników miejskich, dla najbardziej lubianej służby mundurowej w naszym kraju, którzy ściągają wszystkie możliwe samochody, bo jutro wielki marsz, więc ściągają i dzisiaj na pewno holownicy i strażnicy i miasto zarobi, no nawet bym powiedział jedno, krocie. A my, moi drodzy, korzystamy z tej okazji i po prostu jedziemy do knajpy, jedziemy zjeść coś dobrego, bo jesteśmy turbogłodni. Co wybraliśmy jako przybytek gastronomiczny, który odwiedziliśmy? Absolutnie klasyczną knajpę na warszawskiej Pradze. Jesteśmy w jej sercu, ulica Brzeska, a za moimi plecami pyzy, flaki gorące. Zjadłem i pyzy, i flaki gorące i jedyne, o czym teraz myślę, to żeby troszkę się zdrzemnąć. Kapitalne jedzenie, klimat w środku w knajpie. Jest to knajpa, w której idziecie, albo kupujecie i bierzecie to na wynos, albo tak jak my, siadamy I chwilę dyskutujemy. Obok nas siedzieli politycy, znani, dziennikarze. Ja jestem gotów, żeby iść na miasto zadowolony i najedzony. To najważniejsze. Za 3 porcje jedzenia, bo wzięliśmy flaki, wzięliśmy też pyzy z mięsem, z dużą ilością boczku i na samym dole z karmelizowaną cebulką. Kapitalne. Do tego klasyczne flaki po warszawsku. Dania są podawane w słoikach. Nawet jest kaucja w menu napisana za ten słoik, jeżeli ktoś by się zapomniał i zabrał go do domu. Troszkę niewygodnie się wyjmuje tą pyzę, która jest ogromna, która jest wielka, pełna mięsa. Teraz już, moi drodzy, tylko i wyłącznie emocje sportowe. Były atrakcje turystyczne, były gastronomiczne. Jutro czeka nas mecz. Polonia Warszawa awansowała na zaplecze Ekstraklasy. Ostatni mecz sezonu z Motorem Lublin. Będziemy tam z kamerą. Będzie się działo. Podobno ma być pan Paweł Tomczyk nawet na meczu. To ciekawa.
Znasz moją opinię, kontrowersyjnie.
To ciekawa informacja. Ale my tam też będziemy. Zatem widzimy się już, moi drodzy, przy Konwiktorskiej. Moi drodzy, ekipa Futbol Tripa z LV Betem melduje się przy ulicy Konwiktorskiej 6. Sporo informacji, o których już wiemy, na te, no myślę, dwie godzinki z małym układem przed pierwszym gwizdkiem sędziego Malca z Łodzi, czyli ekstraklasowy sędzia. Około 350 kibiców Motoru Lublin dzisiaj zasiądzie na trybunach przy Konwiktorskiej, a około 5,5 tysiąca kibiców gospodarzy, więc przypuszczamy, że około 6 tysięcy. Na pewno przetestujemy kiełbaski, na pewno zobaczymy, jak wygląda płyta murawy na stadionie przy Konwiktorskiej. Zobaczymy, jaka będzie atmosfera. Przypomnijmy, że to jest ostatni mecz sezonu i po tym meczu będzie świętowanie awansu na zaplecze Ekstraklasy. Miliony osób na Placu Zamkowym, ale my na Konwiktorskiej jesteśmy. Podobno 2 miliony, <laughs> a niektórzy mówią, że nawet więcej. Z poziomu murawy zobaczmy, jak to wszystko wygląda niespełna półtorej godziny do rozpoczęcia meczu. Murawa nienagannie przygotowana. Przypomnę, że Motor musi w tym meczu wygrać, żeby zagrać w barażach. Tutaj będzie na pewno walka do ostatnich minut. Mamy potwierdzone, że będziemy rozmawiali z Piotrem Kosiorowskim, który, no można powiedzieć, że historia zatacza koło, bo był w czasach Ekstraklasy jako piłkarz, a teraz Polonia wraca na zaplecze Ekstraklasy, gdzie dyrektorem sportowym jest właśnie Piotr Kosiorowski. Przyszedł ten czas i chwila, kiedy zjemy kiełbaskę, którą wiele osób nam polecało, zachwalało, że jest topowa. Bo za lemoniadę najpierw idzie na pierwszy ruszt. Nie przesadnie słodka, mocno cytrynowa. Pierwszy plus za sztućce, to są te lepsze sztućce. Dobrze przysmażona. Pierwszy komplement, robił ją spec, jak tutaj o nim mówili, który ma największy biceps ze wszystkich specjalistów od robienia kiełbasy na wszystkich stadionach i rzeczywiście kawał Pudziana. Znaczy Pudzian wczoraj przegrał, ale no, kawał chłopa. Jemy. Jest ogóreczek, jest chlebek i te sztućce. Te sztućce robią robotę. Ketchup i musztarda. Musztarda oczywiście słoneczna. Ketchup klasyczny, pikantny. Jaki ogórek?
Konserwowy. Motor Lublin przyjechał. Znaczy już przyjechali wcześniej. Teraz chyba tutaj po prostu autokar będzie stał. Fajna cena, 23 zł za lemoniadę i kiełbaskę. Za tą wielkość kiełbaski i za tyle lemoniady. Bardzo spoko. I panie dyrektorze, kilkadziesiąt minut do rozpoczęcia tego meczu. Można powiedzieć spełnienie marzeń, bo sezon, no sukcesu, co to dużo mówić. Wróciliście na zaplecze Ekstraklasy, ale dzisiaj jeszcze trzeba postawić to ostatnią kropkę, można powiedzieć zakończenie sezonu. Mecz z Motorem Lublin, mecz, w którym może się dziać.
To prawda, no, świetna atmosfera, dużo kibiców, spore zainteresowanie. My już troszeczkę na spokojniej, no bo dwie kolejki do końca udało nam się tą ligę wygrać. Natomiast mam nadzieję, że po tym meczu w Polkowicach, gdzie zaprezentowaliśmy się delikatnie mówiąc nie najlepiej, jeszcze byliśmy chyba świeżo po świętowaniu, to dzisiaj damy trochę radości kibicom i pokażemy, że ten zespół ma charakter. Dwa zespoły, które dobrze grają w piłkę, nie wiem, czy nie dwa najlepsze na wiosnę, jeśli chodzi o zdobycz punktową, także fajne zwieńczenie sezonu i myślę, że duża gratka dla kibiców.
Sędzia Malec z Łodzi, fajnie, że z wyższej ligi na ten mecz przyjechał. Będzie rozjemcą tego pojedynku. Są już kibice Motoru, 350, ale ja też zerkam na to, co się dzieje na trybunach, a na trybunach między innymi Paweł Tomczyk, między innymi była pani rzecznik, którą serdecznie pozdrawiam. Widziałem trenera Dziewickiego, jest też Michał Probierz z jednym z asystentów, także no, jest naprawdę ciekawie. Interwencja Michała Brudnickiego, też ciekawa postać. Michał Brudnicki, bramkarz, który przeszedł z Polonią cały ten cykl od pamiętnych czasów jeszcze czwartoligowych. Tak? 15 minuta, ciekawa informacja z Puław. Wisła Puławy, która też walczy o najwyższe cele w tej lidze, przegrywa z rezerwami Lecha Poznań 0-1. Dla mnie nie najgorszy wynik, bo przypomnę, że na kuponie over 2,5. Tutaj teraz kontrowersyjna sytuacja. Przy samej ławce trener Smalec się uaktywnił. Kopnięty to chyba Wełna, tak mi się wydaje. Taka sytuacja z gatunku pół na pół. Albo wchodzisz od razu na takim progu, że tych kartek dajesz więcej i dajesz za to kartkę, albo czekasz, bo dałeś wyższy próg i za to, krótko mówiąc, reprymenda. Jest klimat? Słychać. Niedziela, dobra pogoda i od razu jest doping. Poza tym dużo ludzi dzisiaj. 33 minuta. Kolejna kartka dla jednego z graczy Polonii. Chyba Wełna ją dostał. I zasłużona kartka. Wyprostowana noga, niebezpieczne zagranie. Trafił jednego z zawodników Motoru. Może być to odebrane, że wszystkie stykówki są na korzyść Motoru i kartki też na razie po jednej ze stron, ale uwierzcie mi, że te kartki były zasłużone. 45 minuta wybiła.
Są śpiewy, sporo fauli, sporo kartek, ale piłki w piłce mało, mało. Kogo bym wyróżnił za tą pierwszą połowę? Podoba mi się Tomczyk, ale nie kiedy jest przy piłce i musi dryblować, tylko kiedy stara się wystartować do prostopadłych piłek. To jest szybkościowiec i w tym może tutaj Polonia jakieś szanse upatrywać.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline.
Kończy się, moi drodzy, nasza przygoda przy Konwiktorskiej. Trwa w tym momencie koronacja i wręczenie medali, sztab szkoleniowy, właściciel, wszyscy piłkarze. Mecz pełen emocji, 1-1 Polonia zremisowała z Motorem. Ważne w kontekście tego, co się wydarzyło, zwycięstwo Zagłębia drugiego Lubin z KKS-em Kalisz. Dzięki temu również piłkarze Motoru teraz świętują, bo ten remis i ten jeden punkt zagwarantował im awans do baraży. Polonia w ostatniej kolejce nie przegrała, Motor również nie przegrał, bo zremisował. Będą grali, będą walczyć w barażach, a Polonia i kibice świętują awans na zaplecze Ekstraklasy. Moi drodzy, kończy się nasz Futbol Trip w Warszawie. Pogoda dopisała, mecz dopisał, under 2,5 na moim kuponie również zaświeci się na zielono. Moi drodzy, lajki, suby, dzwoneczki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zdradzę, że nie gra już Ekstraklasa, pierwsza liga i druga, więc my będziemy na meczu trzeciej ligi i jedziemy na północ Polski, także będzie się działo. Bądźcie z nami, do zobaczenia. Cześć.